Może zacznę od tego, skąd taki temat, to znaczy wiele badań wskazuje na to, że ten stereotyp, że kobiety są bardziej emocjonalne, bardziej pobudliwe i bardziej wrażliwe niż mężczyźni, jest jednym z głównych stereotypów na temat w ogóle płci. To, że właśnie kobiety są bardziej emocjonalne, a mężczyźni są bardziej spokojni i racjonalni. I tak naprawdę ten stereotyp jest obecny już od dawien, dawien dawna. Na początku dwudziestego wieku już różne prace psychologiczne, psychoanalityczne, medyczne korzystały z różnych teorii, żeby jakoś uzasadnić ten pogląd. To znaczy uważało się, że im wyżej rozwinięty mózg, tym wyższe też funkcje i możliwości intelektualne, a że kobiety uważano za osoby, które są zbliżone bardziej do natury przez zdolność do rodzenia dzieci, no to uważano, że w takim razie muszą mieć mniejszy mózg, a co za tym idzie, ich możliwości intelektualne są mniejsze i są bardziej wrażliwe, bardziej emocjonalne. Teraz to myślenie się oczywiście zmienia, też emocjonalność nie jest stawiana w kontrze do racjonalności. Wiadomo, że służy nam do, do prawidłowego rozwoju, do e, dobrego zdrowia psychicznego, jest wskaźnikiem kompetencji społeczno-emocjonalnych, natomiast nadal ten stereotyp jest u nas obecny. Na samym początku tylko szybko wspomnę o modelach kobiecości i męskości, które są rozważane w badaniach nad cechami psychologicznymi płci. One zostały, tam dwa modele, one zostały wymienione przez Monikę Biernat w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. I pierwszym z tych modeli to jest model polaryzacji płci, który raczej był używany w badaniach i był używany przy konstruowaniu kwestionariuszy przed latami siedemdziesiątymi ubiegłego wieku, przez, przed tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym. Też od razu wspomnę, że jeśli mówię o płci, to odnoszę się do tego sformułowania gender, czyli do płci, która jest skonstruowana społecznie. I ten model polaryzacji płci, mimo że był dość i tak postępowy, ponieważ zakładał, że płeć jest jakimś spektrum, to był z tym modelem jeden znaczący problem, to znaczy taki, że w momencie, gdy osoba uzyskała na przykład wysoki wynik w cechach psychologicznych stereotypowo żeńskich, czyli tutaj po tej lewej stronie spektrum, to automatycznie wykluczało uzyskanie wysokiego wyniku w cechach stereotypowo męskich. I naprzeciw temu wyszedł model dwuwymiarowy, który był chociażby wykorzystany przez Sandrę Bem, który zakładał, że istnieją, możemy umieścić te cechy na dwóch spektrach, na spektrum kobiecym i na spektrum męskim. Nadal ten model ma pewne ograniczenia, chociażby wynikające z tego, że cechy, które możemy mieć, są W sposób stereotypowy przypisywane którejś z płci, natomiast rozwiązywał ten, ten model rozwiązuje ten problem, który był wspomniany wcześniej. To znaczy, jeśli uzyskam wysoki wynik przy cechach stereotypowo kobiecych, to nadal mogę uzyskać wysoki wynik w cechach stereotypowo męskich i odwrotnie. Dobrze, to przejdę w takim razie do tych emocji. Zacznę od doświadczania. I ty, chciałabym na początku wspomnieć, że te różne wnioski przeze mnie przytaczane, one są, w ogóle istnieje masa, masa badań na ten temat, więc te wnioski są dość uproszczone pod tym względem, że chciałam wybrać pewne konkretne e, wnioski, które wydaje mi się, że w sposób ogólny mogą opisać całe, całą taką esencję tego, e, tego aspektu, tego konstruktu. Zacznę od podobieństw, nie będę o tym dużo mówić, ponieważ podobieństw jest wiele. E, zacznę od końca, bo okazało się, że były pewne różnice między doświadczeniem emocji, między płciami, do których zaraz przejdę, natomiast wszelkie różnice były albo małe, albo bardzo małe. Jeśli chodzi o podobieństwa, to i kobiety, i mężczyźni częściej i bardziej intensywnie doświadczają emocji pozytywnych niż negatywnych, a także nie było żadnych istotnych różnic w doświadczaniu takich emocji jak złość, radość, strach i wstręt. Są to też emocje uznawane za podstawowe. Jeśli chodzi o jakieś różnice w tym doświadczaniu, to w tych dwóch pierwszych wnioskach to właśnie były te różnice, które były małe albo bardzo małe. To znaczy okazało się, że kobiety mogą nieco częściej i bardziej intensywniej odczuwać uczucia negatywne, szeroko pojęte, a bardziej intensywnie od mężczyzn okazało się, że odczuwają jedynie uczucia tak zwanej czułości w stosunku do innych ludzi oraz smutku. I, ale największa różnica, która faktycznie była, powiedzmy, bardziej znacząca, była w poziomie wstydu i też poczucia winy. Tego tu nie mam napisane, ale to był poziom wstydu i poczucia winy. I okazało się, że kobiety częściej odczuwają wstyd i poczucie winy. Natomiast jak tamte emocje były, są uznawane za emocje podstawowe, to wstyd i poczucie winy są konstruowane społecznie, co nas też przybliża do, do potencjalnych wyjaśnień. Jeśli chodzi o wyrażanie emocji, to sprawa jest bardziej skomplikowana i mniej jednoznaczna, co też pokażę za chwilę na przykładzie. I tutaj widoczne są już większe różnice, ponieważ okazuje się, że też jak można się spodziewać, kobiety wyrażają emocje częściej i też bardziej swobodnie. Na pewno częściej zgłaszają wyrażanie smutku, radości i strachu. To były takie główne emocje. Tylko że należy też zauważyć, że badania nad emocjami opierają się często na samoopisie, czyli to nawet nie jest to, że Kobiety częściej to wyrażają, tylko kobiety częściej zgłaszają wyrażanie tych emocji. Jedną taką ciekawą rzeczą jest złość i zaraz przyjdę, przejdę właśnie do, do przykładu e, złości. Okazało się, tak trochę wracając do tych wcześniejszych modeli, o których mówiłam, że osoby, które uzyskiwały wysoki wynik w rysie męskim tych cech psychologicznych, częściej wyrażały złość niż osoby, które uzyskiwały wysoki wynik w tych żeńskich cechach psychologicznych i, e, taki, i niż takie, które miały profil bardziej androgeniczny, co może świadczyć o tym, że nie fizjologia i nie też tożsamość płciowa mogą o tym decydować, tylko bardziej po prostu jakiś konkretny zestaw cech, który posiadamy. No i tak jak już mówiłam, przejdę do tego przykładu. Jeśli chodzi o doświadczenie, to w wielu badaniach okazało się, że jest brak istotnych różnic płciowych w doświadczaniu złości, w, często, w częstości i intensywności. Chociażby w badaniu tego pierwszego autora tutaj wymienionego okazało się, że kobiety i mężczyźni odczuwają złość tak samo często, tak samo intensywnie i z tych samych powodów. Badania ostatnich autorek tutaj wymienionych, ono skupiało się też na dzieciach i okazało się również, że i chłopcy, i dziewczynki zgłaszali mm, najwyższy poziom odczuwanej złości w tych samych hipotetycznych sytuacjach i najniższy poziom odczuwania złości w tych samych hipotetycznych sytuacjach. Jeśli chodzi o wyrażanie złości, to tu sytuacja jest mniej jednoznaczna i bardziej skomplikowana. Jednym takim aspektem jest to, że kobiety częściej płaczą, gdy są złe, to jest jeden wątek. Drugi wątek to jest stosowanie agresji. Generalnie, jeśli spojrzymy sobie na agresję jako jakiś ogólny konstrukt, to okazuje się, że istnieją niewielkie różnice w stosowaniu agresji u obu, między kobietami i mężczyznami. Natomiast jeśli weźmiemy pod uwagę bardziej specyficzne aspekty tej agresji w różnych kontekstach i różnych rodzajach, to te różnice już się pojawiają. I tak e, mężczyźni raczej stosują więcej agresji fizycznej i werbalnej i to e, zostało udowodnione i na badaniach dorosłych mężczyzn, i u chłopców w wieku tak podstawówkowym mniej więcej. Natomiast kobiety stosują więcej agresji niebezpośredniej, jak, takich jak na przykład, jak na przykład e, manipulacja. Natomiast jeśli spojrzymy sobie na agresję w związkach, została przeprowadzona metaanaliza w związkach różnopłciowych i tam okazało się, że agresję fizyczną częściej stosowały kobiety na swoich partnerach niż mężczyźni na swoich partnerkach. Tylko że agresja, ta agresja fizyczna kobiet w stosunku do swoich partnerów była, jak to powiedzieć, przyjmowała łagodniejsze formy niż agresja mężczyzn w stosunku do swoich partnerek.
To, to był taki wniosek, który miał trochę pokazywać, że po prostu na tę agresję fizyczną kobiet można było aż tak nie zwrócić uwagi, ponieważ też było mniej prawdopodobne, że ono spowoduje jakiś faktyczny uraz. Czyli ta częstotliwość stosowania agresji fizycznej była często, była większa, jeśli chodzi o kobiety, natomiast intensywność była wyższa po stronie mężczyzn. Jest, są różne, różne koncepcje, które potencjalnie wyjaśniają te różnice. Natomiast ja powiem tylko o jednej, o social role theory, która mówi o tych rolach płciowych i rolach społecznych. No, ponieważ w tym momencie te role płciowe się w jakiś sposób przenikają, nie są aż takie jednoznaczne. Natomiast trzeba wziąć pod uwagę, żeby rozumieć to, co się dzieje teraz, trzeba wziąć pod uwagę to, jak było kiedyś, też w jakim systemie zostali wychowani nasi dziadkowie, nasi rodzice i my poniekąd również. No i ta koncepcja zakłada, że wcześniej dla kobiety związek miał potencjalnie większą wartość niż dla mężczyzny z tego powodu, że kobieta musiała się dostosować do roli opiekunki i roli osoby, która nie ma na tyle władzy i która raczej też nie pracuje, czyli nie ma tego dochodu finansowego. Dlatego dla niej większą wartością był związek z mężczyzną, no bo on zapewniał, zapewniał jej jakiś byt. A złość z kolei jest właśnie reakcją na zagrożenie pewnej wartości, przez to jest właśnie mm, tak sugerowane, że te kobiety mogły częściej doświadczać złości w związku i bardziej ją wyrażać, jeśli chodzi też o tę agresję, ponieważ bardziej czuły się, ich mm, większa wartość dla nich była zagrożona. Wymienię potencjalne przyczyny, ich jest wiele, natomiast chciałabym wspomnieć o takich, które wydają takich perspektywach, które mi się wydały przynajmniej interesujące. Wszystkie w sumie trzy aspekty sprowadzają się do ostatniego, czyli socjalizacji i od niej zacznę. Nie będę jakoś tego bardzo mm, opisywać na poziomie ogólnym, chciałam tylko wspomnieć o trzech takich badaniach, które, przepraszam, które moim zdaniem były interesujące. I jedno z nich polegało na tym, że okazało się, że matki poświęcają, może nie poświęcają, ale bardziej koncentrują się na emocjach, na komunikacji tych emocji przy interakcjach ze swoimi córkami w wieku przedszkolnym niż z synami w wieku przedszkolnym. Kolejną taką rzeczą jest to, że różne praktyki socjalizacyjne mogą wpływać na poznawcze przetwarzanie strategii doświadczeń emocjonalnych. Co to oznacza? Oznacza to, że okazało się, że poznawcze umiejętności chłopców są skorelowane z ich umiejętnością nazywania czy rozpoznawania emocji. I takiej korelacji nie zaobserwowano u e, dziewczynek, co może oznaczać, że właśnie chłopców zachęca się bardziej do takiego analitycznego, intelektualnego myślenia o swoich emocjach, a dziewczynki do bardziej intuicyjnego myślenia o swoich emocjach. I jeszcze jednym takim badaniem to były badania, które polegały na obserwacji, o, Ludzi w warunkach naturalnych i tam okazało się, że matki nawiązują znacznie mniej interakcji z córkami, które są ich drugimi dziećmi, w porównaniu do pierworodnych dzieci swoich i do synów, którzy byli ich drugim dzieckiem. To tylko tak szybko wspomnę o wieku. Jeśli chodzi o zmiany wraz z wiekiem, na poziomie przedszkolnym i szkolnym jest bardzo mało różnic, jeśli chodzi o i doświadczenie, i wyrażanie emocji. Te różnice zaczynają się kształtować dopiero z czasem właśnie w wieku podstawówkowym, gdzie chłopcy zaczynają bardziej internalizować swoje emocje, prócz tej złości. Jeśli chodzi o adaptację, to jest taki dość ciekawy pogląd, który mówi o tym, że emocje pełnią funkcję regulacyjną, regulują nasze stosunki ze światem zewnętrznym, relacje interpersonalne i kiedyś, kiedy właśnie kobiety musiały się dostosować do tego, że będą tymi opiekunkami i że będą na niższej pozycji społecznej, to musiały również zaadaptować do tego swoje procesy emocjonalne, czyli obwinianie się, wyrażanie więcej smutku niż złości, minimalizacja wyrażania złości, miało właśnie służyć temu, żeby się zaadaptować do tej roli. I jeszcze służyło to potencjalnej ochronie własnej, bo kobiety musiały żyć w świecie, gdzie jednak ci mężczyźni częściej stosowali agresję fizyczną i przeciętnie byli od nich, od nich silniejsi. I tak samo, tak samo odwrotnie mężczyźni, którzy raczej byli wychowywani w świecie, gdzie ich egzystencja miała skupiać się bardziej na osiągnięciach, na rywalizacji, musieli wykształcić w sobie te mechanizmy emocjonalne, które były do tego adaptacyjne, czyli właśnie bardziej maksymalizacja tej złości powiązanej też z asertywnością, a minimalizacja jakichś emocji powiązanych z wrażliwością. I to tyle. Dziękuję bardzo.